Rok do roku staramy się modernizować drogi powiatowe kilometr po kilometrze. W tym roku wykonaliśmy kilka ważnych odcinków, między innymi odcinek Strzelno-Miradz o długości tysiąca metrów. Inwestycja rozpoczęła się już w zeszłym roku. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym planujemy przebudowę na tej drodze o długości ponad dwóch kilometrów. Odcinek Dąbrowa-Mierucin o długości tysiąc dwieście osiemdziesiąt metrów został całkowicie zakończony na całej długości. W tym roku wykonamy również inwestycję na ulicy Pałuckiej o długości tysiąc pięćset metrów. Jest to droga, która łączy powiat mogileński z powiatem żnińskim. Droga Rzeszyn-Lubstówek łącząca powiat mogileński i inowrocławski w miesiącu wrześniu została zmodernizowana na długości tysiąc pięćset metrów. W miesiącu listopadzie zrealizowany będzie kolejny odcinek o długości pięciuset metrów. Kolejne odcinki dróg realizowane były na terenie gminy Mogilno. Droga Mogilno-Strzelce zmodernizowana została na odcinku tysiąca metrów, a dodatkowe oszczędności poprzetargowe pozwoliły na realizację kolejnego kilometra do miejscowości Czarnotur. Bypassem łączącym powiat mogileński z drogą szybkiego ruchu S pięć jest droga Mogilno-Rogowo, która zrealizowana została w kolejnym etapie na długości tysiąca metrów. Niektóre drogi nie były realizowane przez około pięćdziesiąt lat. Takim przykładem jest droga Rzadkwin-Ciechrz, łącząca gminę Mogilno i Strzelno. Odcinek został zrealizowany na długości tysiąc czterysta metrów. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku planujemy zakończyć remont pozostałej części. Szanowni mieszkańcy powiatu mogileńskiego, bardzo dziękujemy za wsparcie. W tym roku wyremontowaliśmy dla Państwa jedenaście kilometrów dróg. Dodatkowo zbudowaliśmy rondo, które zwiększyło bezpieczeństwo na terenie powiatu mogileńskiego. Dziękujemy i będziemy realizowali dalej inwestycje dla Państwa.